Jacek Bańka, dzień dobry. Gościem Radia Kraków jest dzisiaj prezydent Krakowa Aleksander Miszalski. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, po 1 września krakowianie więcej zapłacą za wywóz odpadów. Jakich innych podwyżek muszą się jeszcze spodziewać w tym roku?
Myślę, że w tym roku nie będzie podwyżek. Tak domniemuję, aczkolwiek cały czas robimy różne analizy. Budżet jest w stanie ciężkim, dużo cięższym niż można było zakładać przed wyborami. W związku z tym szukamy różnego rodzaju możliwości go zbilansowania, ale tutaj to jest zupełnie inna sprawa, bo jeżeli chodzi o odpady, po prostu system śmieciowy się nie bilansował. Znaczy on się musi bilansować po prostu i się nie bilansował przez 3 lata ostatnie. 40% kosztów inflacji, tyle wzrosły koszty. Później 5 do 7, 3 do 5% co roku wzrastała liczba odpadów wywożonych, no zużywanych przez krakowian. Po drugie dochodzi frakcja tekstylia, wchodzi rozszerzona odpowiedzialność producencka i system kaucyjny. No, długo debatowaliśmy z MPO, to wszystko po prostu, no, ta podwyżka, która i tak nie jest taka gigantyczna, znaczy ona jest procentowo całkiem wysoka, ale jak patrzymy na gminy dookoła Krakowa, to dalej będziemy mieli jedne z najtańszych śmieci, więc to wcale nie jest jakoś bardzo, bardzo dużo.
To wszystko uwzględnia podwyżka.
No, musimy bilansować system tak, żeby na końcu nie okazało się, że nie ma kto jeździć i zbierać tych śmieci. No, to jest oczywiste. I tak MPO chciało więcej o 2 złote. Powiedziałem im, te 2 złote musicie jakoś wygospodarować i oszczędzać i zwiększać efektywność.
Powiedział pan, nie będzie więcej podwyżek. Nie będzie podwyżek cen biletów komunikacji zbiorowej?
Raczej w tym roku nie. W tym roku raczej nie przewiduję.
Od 1 stycznia 2026?
Zobaczymy. Zobaczymy. No to będziemy się przymierzać do budżetu kolejnego. Od lipca tak naprawdę zbieramy dochody, zbieramy koszty, czekamy na wytyczne ministerstwa w zakresie wpływów PIT-u i CIT-u i zobaczymy, czy nam się będzie budżet bilansować. Ja nie jestem fanem podnoszenia cen komunikacji, ale wiemy, że znowu mamy jedną z najtańszych w Polsce. Bilet okresowy. No, wczoraj ktoś mi powiedział, że w Rzeszowie 125 bilet miesięczny, ale to mają same autobusy. No, u nas jest za 90. I nawet jak czasem narzekamy na tą komunikację, teraz w wakacje też wiem, jest parę procent ograniczenia kursów i niektórzy narzekają, to jednak dalej mamy jeden z najlepszych systemów komunikacji w Polsce. No jak ktoś pojeździ po innych miastach i sprawdzi, jak tam się jeździ, no to zawsze wraca z tym wnioskiem. Więc no, zobaczymy. Ja mówię, nie jestem fanem, bo chcę stawiać na komunikację, ale jeżeli będziemy potrzebowali do domknięcia się znowu systemu, przecież my w tej chwili zbieramy 40% przychodów z komunikacji względem kosztów, które ona generuje.
Czyli ten rok nie?
60% dopłacamy z kasy gminnej, a tylko 40% z biletów. No to no, cały czas znowu inflacja, koszty rosną, pensje motorniczych obsługi rosną, koszty energii rosną.
Nowe linie wchodzą, KST4 zaraz i tak dalej. No to nie może być tak, że dalej jest to wszystko w tej samej cenie. Natomiast w tym roku tych podwyżek nie będzie, a czy od stycznia będą? Zobaczymy.
Rozumiem, że dalej to w tę stronę by szło, że jeśli będą rzeczywiście od 1 stycznia, no to głównie dotyczyć będą posiadaczy karty krakowskiej, tych biletów sieciowych.
No raczej te mamy najtańsze, bo jednorazowo akurat mamy jedne z najdroższych w Polsce i ja wiem, że one głównie są po to najdroższe, żeby ściągać pieniądze z turystów, z przyjezdnych, no ale jednak czasem mieszkańcy też podróżują no, na pojedynczych kursach, więc no, tu trzeba wyważyć. O ile okresowe mamy jeden z najtańszych, to akurat jednorazowe jeden z najdroższych, więc tutaj no, zobaczymy. No ale to wszystko zawsze trzeba najpierw przeanalizować. Najpierw musimy zobaczyć założenia do budżetu, później cały czas zresztą ZTP analizuje koszty i przychody w komunikacji, no i wtedy pokażę pewnie wielowariantowe analizy i zobaczymy. To zresztą to jest na końcu też decyzja Rady Miasta, więc ja sam nie mogę się wypowiadać i jakby tak.
Oczywiście. Jesienią rozumiem, kiedy będą te przymiarki do budżetu, będzie już wiadomo, czy...
No będziemy wiedzieć, na czym stoimy budżetowo, więc będziemy wiedzieć, czy od stycznia bądź od jakiegoś innego miesiąca w kolejnym roku trzeba będzie coś zrobić.
Panie prezydencie, proponuje pan gminom wokół Krakowa pieniądze, które trafią do miasta od tych, którzy będą wjeżdżać do strefy czystego transportu, a ich samochody nie będą spełniać norm. Czy takie rozwiązanie w ogóle dopuszcza prawo? Bo jak czytamy w przepisach, opłata ze strefy czystego transportu stanowi dochód własnej gminy i może być wykorzystana na oznakowanie strefy, zakup autobusów, tramwajów, innych środków komunikacji i współfinansowanie programu dla rowerów. No to co trafi tak naprawdę? I czy pozwalają to przepisy?
Ale od początku powiedziałem, że ekwiwalent tej kwoty.
Mhm.
To znaczy, my możemy <laughs> kształtować wraz z Radą Miasta dowolnie nasz budżet i możemy ekwiwalent tej kwoty dać na Stowarzyszenie Krakowska Metropolia, bądź innymi sposobami, bo ja proszę, chcę to podkreślić, ja powiedziałem, że na różne działania zmierzające do tego, uzgodnione z gminami wokół, nie tylko nawet tymi z metropolii, ale też tymi, które są trochę dalej, a przecież też ich mieszkańcy wjeżdżają, uzgodnimy wspólny pakiet rozwiązań. To może być na przykład, jeżeli tak gminy sobie wymyślą, parking Park and Ride na terenie Krakowa, który odciąży konkretną nitkę dojazdową z Liszek, Czernichowa czy Igołomni. No to już jest w ogóle, jakby mamy prawo to po prostu wbudować. To może być wzmocnienie aglomeracji, w sensie komunikacji aglomeracyjnej, czyli no to też mamy do tego prawo. Jeżeli się znajdzie rozwiązanie, a mamy taki pomysł, żeby na przykład pomóc gminom likwidować kopciuchy, no bo to z jednej strony.
A biorąc pod uwagę ekwiwalent, nie te pieniądze, które tyle samo...
Ekwiwalent, no ale to jakie to ma znaczenie?
Mhm.
No, to jest kwestia czysto techniczna.
No dobrze. No.
No przecież od początku na konferencji powiedziałem ekwiwalent, bo mam świadomość, jakie są zapisy w ustawie.
Panie prezydencie, tymczasem deklaruje pan, że nie ma zgody na przebieg S7 Kraków-Myślenice przez południową część Krakowa. Wiceprezydent Sęk mówi, będziemy walczyć do ostatniego pisma. To ile pism w tej sprawie skierowali państwo do ministra infrastruktury?
Nie, to nie chodzi. Pisma oczywiście jakieś tam kierowaliśmy. Nie jestem w stanie powiedzieć w tej chwili ile, natomiast przede wszystkim rozmawiamy z dyrektorem GDDKiA, z dyrektorem Ostrowskim i tutaj przekazujemy argumenty i tych spotkań było parę i myślę, że jakby powoli też jest zrozumienie dla argumentów Krakowa. No, GDDKiA była zobowiązana z TES-em, który, przypomnę, jeszcze ministerstwo za czasów ministra Adamczyka wyprodukowało, a ja jestem u ministra Klimczaka w piątek. Więc znaczy pisma pismami. Ja wielokrotnie dawałem wyraz i oficjalnych stanowiskach, i w stanowiskach social mediach, jaki jest pogląd Krakowa i krakowian na tą sprawę.
Mhm. Minister Klimczak podziela ten pogląd?
No, jestem u niego w piątek. No. Z nim mamy wiele tematów na agendzie. Będziemy tam siedzieć parę dobrych godzin. Biorę prezydenta Kracika, prezydenta Mazura. Także ja wiem, że w generalnej dyrekcji no, ten pogląd jakby jest zrozumiały. I myślę, że no, nie można mówić za generalną dyrekcję, nie można mówić też przed podjęciem ostatecznych decyzji, natomiast no, warianty nie zostały ogłoszone, a miały zostać ogłoszone.
A czy
Więc panie redaktorze, trzeba jakby...
czytać, rozumiem, między wierszami.
No, my się nie zgodzimy na to, znaczy będziemy po prostu walczyć, tak jak prezydent Sęk powiedział, do ostatniego pisma, spotkania i jeżeli trzeba będzie, no, mieszkańcy też będą pewnie protestować. Znaczy nie możemy dać sobie przeciąć nie tylko zresztą Swoszowic, ale też Rajska, Kosocic, wpuszczać ruch w A4, Bieżanów, Kurdwanów, Podgórze Duchackie. Zresztą Opatkowice też mają problem. Tam jest mnóstwo mieszkańców, którzy sobie nie wyobrażają tego, zresztą tak samo jak Mogilany, Siepraw czy Świątniki.
To są wyburzenia na terenie Krakowa tak naprawdę.
To są wyburzenia, tam nikt nie zostawiał żadnych rezerw. Ja mówię, ja rozumiem, że w Wieliczce też protestują, rozumiem, że protesty pewnie będą wszędzie, ale ja jestem gorącym zwolennikiem tego, by S7 pociągnąć w takim wariancie, albo zachodnim, albo wschodnim, która nie będzie generowała wyburzeń, nie będzie wpuszczała dodatkowego ruchu tranzytowego w te rejony bardzo mocno zurbanizowane. To naprawdę ma być droga przelotowa. Jak ktoś będzie chciał pojechać sobie do Zakopanego z Krakusów, to sobie pojedzie Zakopianką. A jak ktoś jedzie z Warszawy albo ze Śląska, to niech objedzie ten Kraków dookoła. Nie wydłuży mu to trasy. Znaczy wydłuży, ale nie wydłuży czasu.
A czy wie pan w ogóle, który z wariantów Generalna Dyrekcja dzisiaj wybiera jako ten najlepszy, najbardziej efektywny?
No, Nie, nie wiem w tym momencie, który wybiera, bo rozumiem, że nie wybiera żadnego z tych póki co. Które zobaczymy, może się po prostu trzeba będzie, może generalna dyrekcja zrobi w ogóle krok wstecz i zacznie na nowo robić pewne analizy, bo tam w tym STEŚ-u zostało to zawężone sztucznie do węzła Bieżanów versus węzeł Opatkowice z niewiadomych przyczyn. Bo nikt nie wie czemu nie dostaliśmy żadnych nigdy analiz, czemu inne warianty zostały wyrzucone w ogóle z tych analiz. W związku z tym no, czekamy na ten krok wstecz i na to, żeby po prostu na nowo przedyskutować wszystkie i wybrać te najbardziej optymalne z minimalnymi kosztami społecznymi.
A jeśli Generalna Dyrekcja postawi na ten krakowski wariant, jednak jesienią?
Będziemy walczyć. No, ja nie dopuszczam tego, w swojej głowie nie dopuszczam takiej do świadomości.
Panie prezydencie, kiedy zostanie powołana instytucja Centrum Muzyki? Kiedy zostanie wybrany jej szef? Bo budynek stoi, natomiast nic nie dzieje się w tym wymiarze administracyjnym, a trzeba planować działanie takiej instytucji z wieloletnim wyprzedzeniem, biorąc pod uwagę przynajmniej te wydarzenia premium.
Trwa jeszcze dyskusja na temat tego, jaki powinien być model tego zarządzania. Przypomnijmy, na razie trwa inwestycja. Inwestycja jest realizowana przez Agencję Rozwoju Miasta Krakowa. W związku z tym no to jest ta spółka, która została powołana między innymi po to, żeby tą inwestycję zrealizować. Natomiast czym innym jest oczywiście funkcjonowanie samej instytucji. Mamy dwie nasze orkiestry, kapellę i symfonietty, no ale w symfonietcie trwa w tej chwili konkurs. Więc dopóki konkurs się nie zakończy i nie będziemy wiedzieć, kto stoi na czele drugiej orkiestry, no to niepoważne by było troszkę dyskutowanie i ustalanie pewnego modelu funkcjonowania bez kogoś, kto będzie liderować tej orkiestrze. Więc ja czekam spokojnie, aż ten konkurs się zakończy i wtedy siądziemy do rozmów i wypracujemy model. Takie rozmowy oczywiście już się odbyły, ale po prostu no, byłoby nieelegancko zamknąć je i zdecydować zanim i postawić kogoś, kto obejmie symfonietę przed faktem dokonanym.
Ale w jakiej perspektywie, żeby ten program można było przygotować?
No to konkurs trwa. Chyba z tego, co kojarzę, to komisja w tej chwili zakwalifikowała do drugiej tury 6 chyba nazwisk. <clears throat> Więc ja myślę, że w przeciągu paru tygodni poznamy osobę, która będzie szefową Symfonietty i wtedy siądziemy do rozmów z wszystkimi interesariuszami i to rozwiązanie wypracujemy wspólnie, więc to są no, najbliższe 2-3 miesiące.
Czyli w tym roku administracyjnie to już formalnie dopięte na ostatni guzik zakłada pan.
No tak, ale ja tutaj nie przesądzam, że to będzie instytucja kultury. Zobaczymy. No my też nie możemy mnożyć kolejnych kosztów, więc po prostu tu musimy znaleźć model funkcjonowania, niekoniecznie powoływać nową instytucję.
To już tak na koniec. Jak pan odbiera te dywagacje polityków Prawa i Sprawiedliwości o możliwej fali referendów odwoławczych w miastach, gdzie rządzi Koalicja Obywatelska, także w kontekście Krakowa takie rozważania się pojawiły? No tutaj jest jeszcze środowisko Łukasza Gibały, które chętnie przyklasnęłoby tego typu inicjatywie. Jest Konfederacja, która nie jest zadowolona wyjątkowo ze strefy czystego transportu.
Dla mnie, jeżeli chodzi o strefę czystego transportu, to najważniejsze, żeby zadowoleni byli mieszkańcy, a nie Konfederacja.
Mieszkańcy w 70% według naszych badań popierają strefę czystego transportu w tej bardzo mocno zliberalizowanej formie, bo nie dotyczy krakowian i ich starych aut. Jeżeli chodzi o referendum, no słyszałem jakieś plotki, słyszałem marszałka Terleckiego, słyszałem radnego Drewnickiego. No ja rozumiem, że na fali zwycięstwa Karola Nawrockiego, pana prezydenta, to po prostu oni myślą, no jak nie teraz, to nigdy. Więc może dlatego, ale nie wiem, czy nawet teraz by się zdecydowali. No, przypomnę, jesteśmy po roku z hakiem funkcjonowania urzędu pod moim przewodnictwem. No, myślę, że, znaczy ja wiem, co się dzieje i wiem, ile zmian wprowadzamy, ale myślę, że naprawdę mieszkańcy też rozumieją, że nawet jeżeli nie wszystko widać już na zewnątrz, to wiele komunikujemy. Można zawsze sprawdzić mój program, bo ja słyszę takie zarzuty, program nie jest realizowany. Tymczasem ja co kwartał rozliczam się z każdego punktu programowego na stronie kraków.pl. Więc jakby to jest oczywiście prawo demokracji. Jeżeli PiS zacznie zbierać z Konfederacją, dołączy nawet Łukasz Giba podpisy, to będą je zbierać. No, co mogę powiedzieć? Plotki słyszę.
No, najważniejsza jest oczywiście wola mieszkańców, oczywiście.
Zobaczymy, czy się zdecydują. Najważniejsi są mieszkańcy, oczywiście. No.
Prezydent Krakowa Aleksander Miszalski. Bardzo dziękuję.
Dziękuję panu, dziękuję państwu i życzę miłego dnia.